Jak słodko-kwaśne żelki, kilka pierwszych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Łapmy te momenty, są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś.
Święto Wojska Polskiego. Do południa spotkaliśmy się przy Pomniku Bielawskim, aby uczcić pamięć wszystkich poległych, nie tylko w Bitwie Warszawskiej, ale w ogóle, żeby uczcić żołnierzy, podziękować im za służbę, jaką pełnią dla naszego kraju. A teraz bawimy się w parku. Na scenie występują nasze tutaj okoliczne grupy oraz Bielawianie. Koncert rozpoczął duet Wacław i Maryla. Później zaśpiewały Katarzynki z Ostroszowic. Teraz wystąpiła pani Kasia Szunert, za chwileczkę zespół Fart i koncert nasz, nasze wydarzenie zakończy występ zespołu Erato. Wszystko to, co powoduje, że jesteśmy w stanie przybyć tutaj razem, bawić się razem. Myślę, że jest to potrzebne dla każdego. My tutaj jesteśmy społecznością niewielką. Bardzo wiele osób zna się dookoła nawzajem i to na pewno też ułatwia taką zabawę. Piękna pogoda, wspaniała sceneria i tak, uczcić można we wszelaki sposób. Mimo że może nie mamy stricte takiej publiczności, która tylko siedzi na ławeczkach, słucha, ogląda, ale park jest pełen ludzi i wszyscy podchodzą, chwalą, są zadowoleni, więc czego chcieć więcej? Jesteśmy bardzo szczęśliwi i zadowoleni, że Bielawianie i nie tylko chcą w taki sposób brać udział w naszych imprezach, bo naprawdę patrząc na park i na frekwencję, widzimy, że sprawdza się to. Dzisiaj jest to już ostatni jak gdyby akcent, którym święcimy dzień. No a dalej to jutro już letnia scena kultury, na którą również zapraszamy Państwa nad Bielawskie Jezioro.
Co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Dobre chwile skradł, niosąc w zamian bagaż zwykłych trosk. To, co dał nam świat, to odeszło z biegiem lat. Cóż wart jest dziś niewczesny żal, że los wziął to, To, co dał, to, co dał, to, co dał.